Miesiąca w studio. No i wcześniej około dwóch miesięcy pracy na próbach i przygotowanie samego materiału. Czyli w sumie no prawie sześć miesięcy, pół roku, pół roku.
A przepraszam, były jakieś próby?
No były próby, były próby, to były próby,
To były próby. Jeszcze nie
Ciągle byłeś
to
wiedziałeś, Michał, ale to były
nieobecny.
były próby.
próby.
Były próby,
<laughs>
A czy mieliście kłopoty z wybraniem piosenek?
no dobra.
Czy było ich dużo, czy wręcz przeciwnie, musiały powstawać nowe, żeby dopchać płytę? Jak to się odbywało?
Nie, chyba u nas się nie zdarzyło jeszcze tak, żeby brakowało materiału.
Nie.
Na razie twór-, twórczy jesteśmy wszyscy, zwłaszcza tutaj panowie. Ale, ale mieliśmy kłopoty z innymi rzeczami. Na przykład y, okazywało się w międzyczasie, że na przykład jakaś dana piosenka jest na przykład nie dla mnie. Jakoś nie czuję się w niej dobrze. Michał miał taki, taki, taki jeden przypadek, że nie, nie poczuł się zbyt dobrze w piosence. W sumie podobała nam się bardzo. Natomiast kiedy przyszło rzeczywiście, tak, zaczęliśmy już śpiewać w studio, okazywało się, że coś nie gra, że to nie pasuje.
Wszystkim się bardzo podoba. Tak naprawdę chyba nie jestem zwolennikiem pisania, pomimo wszystko, trzydziestu utworów i wybierania z tego dziesięciu, bo wydaje mi się, że...
Później żal jest, że ach, ten mógł
Yy,
Mhm.
być całkiem niezły.
ale nie, ja wiesz, ja
A się nie znalazł.
<laughs>
myślę, że nie, bo jeżeli ktoś coś napisze, to yy, obojętnie jakby to nie było, to to jest nasza, yy, nasza piosenka, nasza twórczość i, i sami siebie będziemy przez to po prostu później yy, walić po głowach, jak, jak, jak się okazuje, że to jest to kicz. Ale wydaje mi się, że to się akurat w naszym przypadku nie zdarza. Są oczywiście utwory lepsze i gorsze, bo to zawsze tak jest. Ale nie ma takiego kiczu, którego mógłbym nazwać, nie no nie, to jest tragedia. Nie, nie ma chyba czegoś takiego i nie chciałbym wybierać. Jedyne co to ucięliśmy w tym roku intro, i, czyli dwa kawałki instrumentalne. Spowodowane to było tym, że na naszej płycie ukaże się ponad sto megabajtów multimedia, czyli zdjęcia, wave'y, takie inne ciekawe rzeczy o zespole, co teraz się stało modne.
Mhm.
Ostatnio piękna Budki Suflera, też kupiłem płytę i multimedia, czyli informacje dla skomputeryzowanych.
Fans. Mhm. Ja chciałam zapytać Was, z jakimi emocjami podchodzicie do tej drugiej płyty, bo pierwsza to pewnie była taka próba, zobaczymy, jak się to powiedzie, a teraz czy jesteście bardziej dojrzali, czy boicie się, obawiacie? Jakie emocje towarzyszą wydaniu tej drugiej płyty?
A mnie się podoba to pytanie.
Emocje, no ja podchodzę już bardzo spokojnie, miałem bardzo dużo emocji w trakcie pracy nad tą płytą. Spędziłem trochę czasu siedząc w takim podziemiu jak tutaj, przygotowując ten cały materiał. W tej chwili trochę odpocząłem od tego i słucham jej na świeżo, już po masteringu, po wszystkim. Jestem w zasadzie zadowolony z tego, co, co zrobiliśmy. Jest to na pewno, uważam, duży postęp, przynajmniej dla mnie muzycznie i, i realizacyjnie tego wszystkiego. Jest to na pewno lepsze niż pierwsza płyta. Tak więc jestem zadowolony. Z takimi emocjami podchodzę.
Mhm.
A ja odwrotnie, ja się do Jacka bardziej się denerwuję drugą płytą.
Mhm.
Jakoś nie wiem, wydawało mi się, że im człowiek więcej pracuje, tym, tym powiedzmy ten spokój taki, ach, no przecież będzie dobrze, a jednak nie. Tutaj w przypadku tej drugiej płyty jakoś bardzo się zestresowałam. Może też dlatego, że akurat utworem promującym y, tą drugą płytę jest utwór przeze mnie tylko wykonywany, jakby czuję się odpowiedzialna za całość tej płyty i jakoś wewnętrznie bardzo to przeżywam. Myślę, nie, nie myślałam, że mnie coś takiego spotka. Y, nie wiem, może więcej do stracenia już teraz, nie wiem.
Mhm.
To ja mogę też się wyłamać. To ja powiem w takim razie po pierwsze, że ta druga płyta to dla mnie już jest, się w zasadzie skończyła.
Ja mam ochotę...
Już myślisz o trzeciej.
E, moment, za chwilę, poczekaj, no chwilę,
<laughs>
Za chwilę.
chciałem wyjaśnić dlaczego. Ja przede wszystkim y, mam ochotę teraz grać koncerty i oby jak najwięcej. I to jest y, jeszcze ta niespodzianka, że po prostu z tą płytą się trzeba jeszcze ograć. Natomiast ja już nią nie żyję, ja żyję rzeczywiście już w myślach i w planach pracą nad trzecią płytą. To jest chyba zawsze tak, że coś się ukazuje na rynku, ale zespół, dla, dla zespołu jest, jest to materiał
Już zamknięty rozdział właściwie.
Tak, tak.
zamknięty rozdział.
Mhm, mhm.
I my zaczynamy pracę nad nowym rozdziałem. Aczkolwiek, no tak jak mówię, koncerty dają jeszcze przytrzymanie tego tematu, że ogrywa się z tematem, te utwory się zmieniają w trakcie.
Wywołałeś temat koncerty, więc o koncertach pomówmy za chwilę, właściwie za dwie godziny o dwudziestej rozpocznie się wasz koncert promujący tę właśnie płytę. Zaprośmy teraz naszych telewidzów, gdzie będzie ten koncert i czy wszyscy mogą przyjść.
Drodzy telewizowie, za dwie godziny, o godzinie dwudziestej, na stadionie Wojskowej Akademii Medycznej w Łodzi, ulica szóstego sierpnia, odbędzie się wielki, wielki koncert zespołu Ich Troje promujący drugą, drugi album pod tytułem Ich Troje, ciąg dalszy.
Taki jest tytuł tego, tej płytki.
W skrócie I T C D.
Mhm, no bardzo proszę. Ale mamy także dla naszych widzów, drogich widzów, jak to powiedziałeś, Michale, yy, konkurs i zaproszenia, i konkurs i takie niespodzianki właściwie, bo to nie są zaproszenia. Opowiedz o, o konkursie, albo nie wiem, Magda opowie, wszystko jedno. Jaki konkurs ogłosimy?
Michał, opowiedz, a ja pokażę, jak wygląda
Co ty będziesz pokazywać teraz?
nagroda.
<laughs> Nagroda jak wygląda.
E, e, nagrody, przyko- e, nagrody przygotowaliśmy specjalnie w kopertach, abyście e, przyszli na koncert. Boimy się, że nie będzie frekwencji. Nie, tak naprawdę, naprawdę e, oczekujemy, oczekujemy bardzo dużo ludzi. Już wiemy, że jest mnóstwo ludzi. I przygotowaliśmy dla was konkurs e, z bardzo e, prostym pytaniem, e, bo chcielibyśmy, żeby jak najwięcej osób e, znało na nie odpowiedź, a wydaje mi się, że to nie będzie trudne. Jak się nazywała pierwsza płyta zespołu Ich Troje?
Jakaś podpowiedź?
Intro? Nie. <laughs> E, w każdym bądź razie e, e, jak najszybciej zgłaszajcie się. E, piszcie na kartkach pocztowych.
Znaczy piszcie na kartkach pocztowych, Telewizja Łódź, to ja już dopowiem, Narutowicza trzynaście, z dopiskiem czas na rok i, i wtedy rozlosujemy te nagrody i,
Tak? Super. Super. Będą koszulki, będą e, płyty, będą kasety.
Płyty, kasety i,
E,
i inne niespodzianki.
i inne niespodzianki, tak.
Tak będzie.
tak? No to nie będę nic mówił.
No dobrze, to co? Dziękuję Wam za Waszą obecność w naszym programie. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy przy okazji na przykład premiery Waszego klipu, który już niebawem, tak?
Pokręci we wtorek.
We wtorek, czyli miejmy nadzieję, że za jakiś miesiąc teledysk ujrzy światło dzienne, a
We wtorek kręcimy. Nie,
Miejmy nadzieję, że
teraz
nie, mamy nadzieję, że
wcześniej.
nawet wcześniej.
wcześniej.
Tak.
Dobrze, dobrze, to program Czas na Rok będzie pewnie pierwszym, którego pokażę, a teraz już idziemy na koncert.
Cześć.
Do zobaczenia.
Dziękujemy, cześć.
To idziemy na koncert.
No i